Ojcze Święty, pielgrzymi z Polski i z innych krajów obecni na tej audiencji pragną złożyć Waszej Świątobliwości wyrazy czci i oddania oraz zapewnić o swej gorącej modlitwie we wszystkich intencjach związanych z posługą następcy Piotra. Pośród pielgrzymów są dziś obecni pielgrzymka Polskiej Misji Katolickiej z Francji, parafia świętych Erazma i Pankracego z Jeleniej Góry z racji ogłoszenia kościoła bazyliką mniejszą, Zespół Opieki Zdrowotnej nr 1 z Rzeszowa, grupa z Centrum Kształcenia Ustawicznego z Sieradza oraz pielgrzymi indywidualni z kraju i z zagranicy. Na zakończenie audiencji zaśpiewamy wspólnie modlitwę Ojcze Nasz po łacinie. Jej tekst znajduje się na odwrocie kart wstępu. Następnie Ojciec Święty udzieli wszystkim tu obecnym swojego apostolskiego błogosławieństwa, którym obejmuje również naszych najbliższych, a szczególnie dzieci, młodzież i osoby dotknięte cierpieniem. Pobłogosławi też różańce i inne dewocjonalia, jakie pielgrzymi przynieśli ze sobą. Dziś, w trzecim dniu oktawy Wielkiej Nocy, Ojciec Święty poświęcił katechezę tajemnicy paschalnej. Jest to centrum chrześcijaństwa. Chrystus zmartwychwstały jest fundamentem naszej wiary. Liturgiczna celebracja śmierci i zmartwychwstania Chrystusa nie jest zwyczajnym wspomnieniem, ale uobecnieniem historycznego wydarzenia, które dokonuje się w życiu każdego chrześcijanina, każdej wspólnoty kościelnej, w życiu każdego z nas. Wiara w zmartwychwstałego Chrystusa przemienia i formuje całe nasze istnienie. On bowiem, pokonując śmierć, wprowadza nas w życie, które nie jest już poddane prawom czasu, ale zanurzone w nieskończoności Boga. Święty Paweł wzywa zatem: jeśliście więc razem z Chrystusem powstali z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus, zasiadając po prawicy Boga. Dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi. Nie jest to wezwanie do oderwania od tego, co związane z ziemską egzystencją, ale od tego, co przyziemne. Pisze apostoł: zadajcie więc śmierć rozpuście nieczystości, lubieżności, złej żądzy i chciwości, bo ona jest bałwochwalstwem. Odrzućcie gniew, zapalczywość, złość, znieważanie, haniebną mowę od ust waszych. Nie okłamujcie się nawzajem, boście zwlekli z siebie dawnego człowieka z jego uczynkami.
Wskazując na to, co w górze, apostoł zachęca: obleczcie się w serdeczne miłosierdzie, dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość, znosząc jedni drugich i wybaczając sobie nawzajem, jeśli by miał ktoś zarzut przeciw drugiemu. Jak Pan wybaczył wam, tak i wy. Na to zaś wszystko przyobleczcie miłość, która jest więzią doskonałości. A sercami waszymi niech rządzi pokój Chrystusowy, do którego też zostaliście wezwani w jednym ciele. W świetle zmartwychwstania nieustanna troska o te wartości, wspierana mocą Ducha Świętego, pomaga nam stawać się w naszej codzienności nowym człowiekiem w Chrystusie.
Słowa serdecznego pozdrowienia kieruję do Polaków. Moi drodzy, bardzo dziękuję Wam za wszelkie wyrazy życzliwości, za nazywane życzenia na święta Wielkiej Nocy i z innych moich osobistych okazji, a szczególnie za dar modlitwy mojej intencji. Ze swojej strony nieustannie zawierzam każdego i każdego z Was Bożej dobroci, wyprażam obfitość łask i serca Wam błogosławień. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Un breve saluto in croato.